Siemanko, siemanko widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Creative.
Ze mną.
Dobra, y, zaczniemy sobie od tego, że zainstalowaliśmy sobie nowego moda.
No, a Security Addon.
I będzie nowa seria.
No.
Y, będzie nowa seria, y, właśnie związana z Minecraftem. To będzie coś w stylu horroru.
No to będzie taki F NAF.
To będzie taki F NAF. Y, bo nie wiem czy widzi-, dobra, w sumie nie będę wam spoilerował odcinek. Ale... Bo, bo po co, skoro i tak się jeszcze nie wysłał. X D. Ym, o kurde, ale...
Dobra, ja jeszcze nie wiem, czy to... O, dobra, wiem chyba co dodać. Tutaj.
Dobra. Ym, ostatnio robiliśmy schronisko i, i w ostatnim odcinku robiliśmy schronisko, ale dzisiaj zmodyfikujemy nasze drzwi. Dlatego będzie, jak, będzie do tego potrzebny jakiś mini mechanizm.
Okej. Ja, ja jestem dobry w mechanizmie. Ja jestem dobry w mechanizmie. Mogę ci pomóc.
Będziemy musieli zrobić coś, żeby po prostu, że, żeby otwierało dwie drzwi, dwie szpary drzwi. Więc
Bo jest bardzo dziwne.
że dwie, nie, że dwie drzwi, że dwa, zamykają dwie drzwi naraz, tylko yy, dobra, tło, potrzebuję tłoku.
Tylko... Ja, poczekaj, ja ci w tym pomogę. Ja, ja jestem dobry w ten.
Potrzebuję tłoku, yy, wełny.
Po co ci wełna?
No bo to będą, yy, że tutaj jak popycha tłok, to po prostu to będzie popychać yy, ten.
No to ci za chwilę pomogę.
Okej, więc tak, dodamy sobie trochę niżej.
Idę ci to pomóc. To. A to będzie blokada?
Tak. Będzie taka ala blokada. Ale chyba zrobimy ją bliżej jednak.
A chcesz po prostu, żeby ten, żeby blokowało.
Żeby właśnie zamykało. Dobra, zrobimy jeden tłok i drugi tłok na górze. Na górze.
Poczekaj. To musisz tutaj dać. Musisz tutaj dać dźwignię.
Dźwignię, dźwignię.
Po, poczekaj, poczekaj. Ale ja ci to zrobię, poczekaj, daj tutaj tłok, daj tu wełnę.
Mi się wydaje, że jednak...
Um, potrzebuję redstone. Czerwień.
Dobra, dobra, ale ja, dobra, dobra.
Um,
Y, y, zrób jedną y, część i gó-, y, je, górną i dolną zrób część. Żeby do tych, do tych,
może dwa na raz się robiły? No to to będzie problem z tym.
że, ale nie żeby dwa naraz się otwierały, że tylko, że jeden tłok w górę, jeden w dół i tak samo ze drugim.
Hmm. Czekaj.
A ja chyba dzisiaj się zajmę...
Ej, poczekaj, jak się, jak się nazywał ten? E, te zielone w jaskiniach.
Czerpię... Gdzie zielone?
Zielone w, w jaskiniach to jest na boisku, co dodawałem. Jak się nazywało?
Mchu? Mch.
Mech. Mech.
Mech, mech. Jest to mch. I co z tym mchem zrobisz? Jak rozegrasz za tym mchem?
Czekaj. Jest tutaj mech?
Ja chyba dzisiaj zrobię sobie nowy pokoik.
Okej.
I on będzie koło Pirate Cove.
Jest. Dywan z mchu. On się przyda. To, tego potrzebuję. Mogę zakuwać na redstone? Mogę! Czekaj.
W sumie nie będę...
Patrz, typie, patrz na to. Patrz, tu jest redstone i jest dywan z mchu. To patrz na to. Patrz, pod tym jest redstone, patrz. Pod tym jest to. Mogę potem sobie normalnie chodzić.
Mhm.
Widzisz? Umie się w redstone'y. Czekaj, będę zaliczać? Będziesz zaliczać. Chyba. Muszę zobaczyć. Dodaję. No zalicza! Widzisz? Jest się dobrym w redstone. Jak się jest dobrym w redstone, to się umie.
Ale, ale, ale właśnie to tak ma być, że po prostu upada sobie na ziemię?
Nie.
Teraz to nie to zamurujesz. Żeby nie było. E, tak. A ja miałem robić ten pokoik, dobra. Bo ja się zająłem, zająłem się jakimiś głupimi sprawami.
O, chwila. Mogę tak zrobić. No dobra, jak tak, to tak.
Dobra, ja tutaj buduję nowy pokoik teraz.
E, dźwignia. Dałeś mi dźwignię?
A, nie dałem ci zer- drzwi.
To poczekaj, muszę coś wyrzucić do tego. Coś, coś co nie potrzebuję. Na pewno tego nie potrzebuję. Tego. Tego. Tego nie się przydadzą.
Ale serio? Ty się...
Tego nie potrzebuję.
Ale mocno się znasz na redstone?
Dobrze. Że do, że mocno. Ale umiem redstone. To jest prostsze, to jest prostsze niż się wydaje. Prostsze niż się wydaje. Kurde, nie deski. Deski przypadkowo zrobiłem. Nie deski. Tylko netherrack. No, rzuć mi coś dźwignię. Daj mi dźwignię. Mi się nie chce teraz szukać. Daj dźwignię. Tu jestem.
Okej.
Tu jestem za tobą.
A akurat wyszukuję.
A, A co?
Wyrzuć. O, masz.
Dzięki.
Dobra, teraz tak. Ym.
W ogóle...
To będzie trochę...
Je, w...
Ej, ale ogólnie to będzie troszeczkę po czasie le- robiło się. Nie trochę po czasie. A ja, te, a ja ten, ten blok wełny, czemu nie dałeś tu?
Mm.
Tutaj.
Mm, w sumie nie wiem.
Zmienić?
Mhm.
Dobra, akurat ten cały mechanizm zepsuć.
Mm.
Eee, a więc...
Właśnie co w tym... Jak myślisz, co mogę zrobić w tym pokoju?
A nie wiem. To się przyda. To się przyda.
Nie wiem, jakiś, yy, jakiś pokój zabaw czy coś, jakiś arcade.
Ej, to jest dobry pomysł. Dobra, co mi się jeszcze przyda? To, to mam. Wszystko mam. A więc tak, to. Eee, jaka wełna ma być? Szara?
Mm, tak.
Jasno, szara wełna. Bum. Może to już możemy zrobić. Kurde.
Sushi smash?
Działa. Dół działa. Tylko góra. Żeby były dwie osobne dźwignie mają być.
Że jed... Że je...
Dwie osobne.
Nie, nie, nie dwie osobne, że jedna, jedna ma zamykać dwie drzwi, dwie szpary drzwi.
A, to czemu zrobiłeś dwie?
Bo jedna jest dla światła. Jedna jest dla światła.
To światło?
Tak, jedna do światła, żeby zapalać światło, tak jak w prawdziwym FNAFie.
No to nie działa. To nie działa, więc tam zrobić. Żeby dwie, no to będzie mały problem. Bo tego nie będzie aktywować. Ojej, oj. Będę musiał leciutko rozbudować tą pizzerię.
Jedna to jest Sushi Smash, Super Mario Bros. I The Backrooms.
Czemu akurat dybaku?
No, te jed... Bo te jedno przypominało dosłownie Backrooms. To jedno zdjęcionko wyglądało jak Backrooms po prostu.
Hmm.
Ej, twoje już się wysłało!
Co?
Twój odcinek się wysłał.
Co ty gadasz? No proszę. Ej no? To tak szybko. Eee, nie, nie to.
Czemu akurat tak, szy- tak szybciej?
O dobra, odcinek się
O, kurde.
<laughs> Odcinek jest. No jest.
Jest, a mój? A mój, mojego chyba nie ma jeszcze.
Jest! No jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma.
Ale sprawdź dla pewności.
No, poczekaj. Chcę zobaczyć tylko moją serię. Czy się zaktualizowała. Jest! <laughs> Dziewięć odcinków! Wszystkie, wszystkie dziewięć znowu z pierwszego FNAFa.
Mm.
<laughs> Więc wyczekujcie po FNAFa dwa.
Który będzie już
Za kilka dni pewnie.
za kilka dni pewnie.
No.
Albo że... Albo że...
Jako, że twój kanał.
Albo... Mimo że i tak nie będzie mojego odcinka, to i tak wymaga. To i tak lepiej spójrz. A ja chyba mam ten, mój ostatni to jest chyba ten.
Osiem wyświetleń, no.
A chyba nie ma.
Eee, nie ma jeszcze.
Nie ma. Czemu? Ile mój się instaluje?
Nie wiem.
O kurde.
<laughs>
<laughs> Dobra. Ym. Dobra. Ym. Zro- arcade zrobiony. Arcade.
Może co ja robię?
Coś zrobiłeś złego?
Nie, źle. Źle po prostu zrobiłem. No, dobrze się ustaw. Tłoku. No.
Co za śmieć z tego tłoka tyle powiem.
No. Działa. Drzwi działają.
Widziałem? Zobaczmy. Ma się te sposoby.
Tylko poczekaj.
Tylko będziesz musiał niektóre te...
Miejsce za ten.
Czekaj, czekaj. Tutaj sobie zakryję, żeby tutaj...
Poczekaj, tą kamerę muszę zepsuć. Musisz nową kamerę zrobić.
To ja mogę już niszczyć.
Nie gadaj, że się zepsuła.
Nie można jej w ogóle usunąć. Więc musisz chyba komputerek nawet usunąć.
Nie da się go też. Komputerek też się nie da, tyle powiem. Jedyne co się da z nim zrobić, to się do niego wejść.
Nie.
O. Hmm. Chyba zrobiłem. Chyba zrobiłem jedną kamerę.
Zepsułeś tamtą?
Nie, nie, po prostu jedną zakryłem.
Ej, dobra. Nie wiem. Tylko że teraz będzie... Ej, ej, mam pomysł.
Jaki?
Tak. A w, tej, a w tym będzie ten? Ej, jak się, jak się wychodzi z kamer?
Ym, y, y.
Skok? Skok. I mam pomysł.
Teraz zrób to.
Jakim, i ja mam pomysł na... Czy może być kamera dwunasta?
Hmm?
Czyli... Czekaj, nie ta.
Bo pierwsza kamera to była kamera, bo kamera do tego to była kamera.
A!
Kamera pięć, ona się obsługiwała. Ty... Kamera pięć to jest była kamera do... Ty, ale tu jest trzysta I Q, zobacz. Jak to fajnie widać teraz.
Jak to pamiętasz? Kamera pięć, no. Masz X-raya. <laughs>
To jest X-ray, X D. Dlaczego w ogóle mówią, że X-ray to oszustwo?
Bo to osobiste.
Ale za takie rzeczy nawet banują graczy.
Tak. No ja nie wiem.
Zepsułem się z X-raya.
Co?
Nic.
Nie ma. Oszukiwania. Nie ma, jesteś zamknięty.
<laughs>
Dobra, że tych kamer nie do...
To jest najgorsze. Więc wiem, że ostatnia kamera to jest ta zła.
Że piąta to jest. Ej, to poczekaj. Ja mam pomysł.
Mhm.
Ja mam pomysł!
Jaki?
Jak wyjść?
Kłóca się albo ten.
O jak. Ja mam pomysł, jak tą kamerę zakryć. Nie tak, bo wtedy cię będzie wszystko widzieć.
Co chcę zrobić?
Czekaj. No poczekaj.
Nie.
Nie ma.
Gdzie jest śmieć?
Ej!
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Nie ma kamery! <laughs> Kamera, kamery już nie ma.
Kamera, ej, ka kamera się zepsuła X D.
Nie ma kamery piątej.
Kamer kamera piąta została oficjalnie zniszczona doszczętnie.
Poczekaj, chcę coś zobaczyć tylko.
Kamera piąta została zniszczona na amen.
Co? Ono jest w tym samym miejscu.
Co? Jak ona?
Czekaj, jak to zrobię.
Jakim cudem ona se...
Nie szu...
Jakim cudem ona lata?
Um,
Jak ona lata i co ty zrobiłeś?
jest mały problem. Ale muszę wyjść i wejść. <laughs> Muszę wyjść z Minecrafta na chwilę.
Yy, w ogóle to będziesz... W ogóle teraz zrób to samo z drugimi drzwiami.
Nie!
Z, musisz zrobić niestety to samo z drugimi drzwiami.
Nie! A tam jest też druga kamera.
Pyk.
Jest tam druga kamera, czy nie?
Kamer- kamera dwa.
Jest tam?
Tak.
Nie!
I zobacz, zobacz. Zobacz na tego ziemniaka.
Nie!
Mój Boże. O mój Boże, nie.
Nienawidzę swojego życia.
Co?
Nienawidzę swojego życia. Ej, mam... Poczekaj. Wersja beta.
Hmm.
Do ciebie.
A właśnie jak, a, a właśnie tu kończysz pizzerię, jak sk- skończysz ten, ten, te labora- laboratorium.
Lab. Laboratala. Laboratorium.
Dobra. Przez cały odcinek prawie budowaliśmy pizzeria.
Jest! Siema. Mam pomysł, jak oszukać tą kamerę.
Jak? Co, będziesz ja tak, tak ciągle ją wycofywał?
Nie, ja mam pomysł. Inny. O wiele lepszy. Może tutaj to zniszczyć. O, nie pada. A, ta, skoro ta kamera tu jest, to chwila. Na chwilę coś zobaczyć. Piąta. No i teraz tyle widać. A ja mam fajny pomysł, który pokrzyżuje plany tej kamery. Na początku to. Tu będzie coś widać po tej stronie.
Piąta. No to już nie. Nie pierwsza, tylko druga strona.
Górę, u.
Góra, góra, u.
Jadę sobie kolejką.
Gdzie ty jesteś?
Jestem w kolejce Crow.
Hmm.
Skończyłem jechać, idę teraz do Godlandu.
Good luck.
Mam jeszcze Godland do sprawdzenia i Netflix, Dragon Lee. Ej! Aha, wagonik sobie sam pojechał. No wagonik, przestań sam jechać.
Co to jest?
Ten wagon w ogóle sam jechał.
Piąta. Hmm.
Crow, um, Godland.
Nie, co ja zrobię?
Jedź. W górę! W górę!
Piąta.
W górę, u, w dół, w górę.
Piąta, piąta.
W górę. Jazda w dół! Jeszcze w górę! W górę! Dalej w górę. O mój Boże, ale ta kolejka jest skomplikowana! Buduję sobie... Nie, nie wiem co robić. Ale już możemy w pamięciach sobie pozapisywać ten odcinek, jak yy, zrobiliśmy pewną rzecz we FNAFie Co-op.
Hmm.
Tylko właśnie, jaka może to być rzecz? Zobaczycie sobie na kanale Rudy Gra w Robla i na moim.
No, ogibam.
Na O G BALL i na Rudy Gra w Robla. I dzisiaj po odcinku...
O! O! Patrz, zablokowane.
Dzisiaj, I dzisiaj po odcinku, o ile zdążymy,
Obejrzymy.
obejrzymy sobie swoje perspektywy.
Muszę wyjść na chwilę. Ui. Kamera... Kamera znikaj.
Okej. Hmm. Wracając do nagrywania. A miałeś jeszcze zrobić te drugie drzwi, ale budow...
Wiem, ale jeszcze muszę z tymi pierwszymi się trochę pobawić.
Hmm.
Bo będzie mały problem z tym. Albo już nie jest w sumie. Bo naprawiłem ten problem.
Um. A powoli kończymy ten odcinek.
Co?
Ale, ale powoli, nie teraz, tylko...
No.
Powoli będziemy kończyć ten odcinek.
No chcę sprawdzić. A może piąty?
Z tego co słyszę, yy, słyszę, że ty otwierasz kamerki.
No. Poczekaj, muszę teraz zobaczyć, czy jest git. No nie jest git. Bo się wciąż psuje. Z tej strony. Nie mam gdzie to teraz. Wciąż jest źle. O, wiem. Ja to zrobię zrobię.
Ej.
To, to, to.
Ej, czemu to się nie zam... Czemu to się... Czemu ta druga część się nie zamyka?
No bo nie zrobiłem jeszcze dwójki.
A ty... A czemu? A, a usunąłeś wszystkie?
No tak, usunąłem wszystko. No i patrz! Kamera piąta jest teraz usunięta.
Ja totalnej, ja totalnej ciemności.
No. Kurde. E... Myśli.
Dobra, myślę, że zakończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Jeszcze do momentu jest...
Trzyma dwadzieścia minut, jeszcze nie.
To jest... Co?
No.
Ale za cztery godzina.
O, dobra. No to okej.
No, no to... No to myślę, że zakończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie się do do momentu. Więc ktoś zostawi łapeczkę, ktoś zostawi subika. Subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć!